Ale tu brzucha mi nie widać?
Widać? <laughs> Założę okulary.
Będzie mądrze.
Tak, bo człowiek w okularach od razu zyskuje na mądrości.
Tak jest.
<laughs>
No to ja tak mam od czterdziestu ponad lat.
Ja od niedawna i nie pomaga. Do tego mikrofonu mówimy, tak? Tu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu przede wszystkim.
Dzień dobry Państwu.
W tych nietypowych okolicznościach z panią profesor Katarzyną Kłosińską witam Państwa w piątek, bo dzisiaj jest piątek. Postanowiliśmy rozpocząć nasz cykl spotkań w Nowym Radiu trzysta pięćdziesiąt siedem od słowa dla nas kluczowego. Patron pochodzi z łaciny.
Tak. A do, konkretnie pochodzi, w łacinie powstał od słowa pater, czyli ojciec.
Mhm. Patre, patres, ojcowie.
I tak, i patris dopełniacz.
Patron występował w starożytnym Rzymie. Taka jestem mądrala, bo zajrzałem do prawa rzymskiego, ponieważ no, z oczywistych względów w głowie kołatało się słowo patrycjusze, zapewne pochodzące od patrona.
Mhm.
Patrycjusze, taka kasta wyżej usadowiona w starożytnym Rzymie, a mieli sporo wspólnego z patronatem, czyli z taką opieką, nadzorstwem, że tak powiem, nad niewolnikami. Ponieważ patrycjusze mieli takie prawo, aby takiego niewolnika przywrócić do wolności, dać mu wolność. W związku z tym to słowo patron, zwłaszcza w naszym kontekście, jest szalenie istotne, bo my występujemy w tym momencie troszeczkę jako tacy wyzwoleni niewolnicy.
Mhm. Tak. Tak, bo y, patroni właśnie w starożytnym Rzymie to byli opiekunowie wyzwolonych niewolników. <laughs> To
Co więcej, oni mieli prawo, i to jest też ciekawy wątek, mieli prawo cofnąć to wyzwoleństwo.
mhm.
Kiedy niewolnik wyzwolony, tak, zachowywał się nieobyczajnie, to działało również w drugą stronę.
Źle się sprawował na przykład.
Ten wyzwoleniec miał obowiązki wobec swojego patrona, na przykład cedował na niego majątek w przypadku, kiedy zszedł z tego, z tego świata, ale również i patron miał, miał swoje obowiązki wobec tego wyzwolonego.
Mhm. Tego świata. W chrześcijaństwie patron to jest święty, który opiekuje się, na przykład święta Katarzyna jest patronką uczonych. I, i też to słowo patron, jak wiemy, znaczy Tyle co jakiś, można powiedzieć, opiekun taki mentalny czy symboliczny, na przykład jest patron szkoły, prawda, czy może być nawet żyjący.
Szkoły. Mm. Może być nawet żyjący. Znaczy większość, większość patronów nie żyje niestety, ale y, ciekawe, która forma ma większą moc sprawczą dla szkoły.
Bardzo często Jan Paweł drugi był patronem. Tak, tak, no bo
Czy ten żyjący patron się bardziej liczy w życiu szkoły, czy ten, czy ten, czy ten nieżyjący?
to już <laughs> tego już, tego już nie sprawdzimy, ale rzeczywiście we wszystkich znaczeniach w języku polskim słowa patron jest y, bardzo ważny ten element opiekun, że to jest ktoś, kto się kimś opiekuje. Też mamy na przykład patronat medialny, czy patronat honorowy nad jakąś imprezą.
Mhm.
To jest tak jakby taka symboliczna opieka. No a teraz mamy nowe znaczenie słowa patron, już opieka, ale nie symboliczna, bo całkiem konkretna. I oczywiście właśnie, bo dzięki niej...
Za którą zresztą bardzo dziękujemy. I polecamy stronę Patronite.
Tak. I to się oczywiście wzięło z języka angielskiego, w którym to słowo, odpowiednik naszego słowa patron, no, oznacza osobę, która coś finansuje, coś lub kogoś finansuje. I właśnie w ten sposób ten patron w tym nowym znaczeniu przyszedł do języka polskiego.
Ale jak to zwykle bywa z łaciną, no, stanowi podstawę dla wielu języków, bo ten patron występuje na przykład w języku francuskim.
Mhm.
Mówimy mon, mon patron, prawda?
No tak, oczywiście. Bon patron, czyli szef albo właściciel, albo właściciel firmy.
Albo właściciel, tak.
Zresztą do, do angielskiego też można przypuszczać, że przeszedł ten patron z francuskiego, ponieważ do szesnastego wieku Anglicy bardzo dużo zapożyczali z języka francuskiego i, i stąd mamy wiele podobieństw, ale znaczenia już się rozeszły, ponieważ we francuskim właśnie patron to jest albo właściciel, albo szef, tam jeszcze ma inne znaczenia, w języku polskim to jest ten opiekun, a w angielskim to jest osoba, która coś finansuje. W każdym razie rzeczywiście no, takie jądro znaczeniowe jest wspólne, podobne.
Co ważne, od czego rozpoczęliśmy, że ten patron opiekuje się, proszę Państwa, ale i wymaga, do czego Państwa namawiamy.
Mhm. Zachęcamy.
Nie? Tu, hopek, tu. Tak. A kto jest patronem Lucunia?
No właśnie.
Kto jest patronem Lucunia? No tak. Kto jest patronem Lucunia? Buziaka poproszę. Lucek, buziaka. No. Mój mały, tak?
Taki malutki piesek.
Malutek taki?
Mm.
Taki malutek jestem? No dobrze.